Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio sześćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, widzowie, brakuje nam niecałe dwadzieścia subskrypcji do e, wbicia do dwustu subskrypcji na kanale. I pomyślałem, czy by nie zrobić jakiegoś specjala na kanał na te dwieście subskrypcji i wymyśliłem, e, że co wy na to, żeby zrobić na dwadzieścia, dwieście subskrypcji nie rzuć złej rzeczy z mister Boxa, z dachu znaczy. I jeśli tak, to wiem, już dużo ludzi to robiło i po prostu nie to, że powtarzam, ale wiecie, o co chodzi. I naprawdę, jeśli, wy, jeśli chcecie, to wiecie, co robić. Zostawcie tu, nie wiem, z pięć łapeczek w górę, z suba z dzwoneczkiem, żeby was takie filmy właśnie nie ominęły na kanale. I myślę, że nam się uda te dwieście wbić i będzie taki właśnie malutki special. Albo nie rozjedź, to jeszcze tam doprecyzuję e, to bardziej film, ale mam nadzieję, że wam się uda. I tak mniej więcej do środy daję czas, a jeśli nie, to zobaczymy, co to będzie dalej. I co, dzisiaj tak króciutko chciałem wam o tym tylko powiedzieć i, i co? I do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie, mam nadzieję, że właśnie w środę, albo jak najszybciej, jeśli wbijecie. Ja się na ten moment będę z wami żegnać, do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już właśnie za niedługo. Na razie.